Ze względu na to, że potrzebuję mieć teraz w samochodzie w Citroënie C8 dużo miejsca, wtargałem na górę siedzenia. Uznałem, że zważę je, bo to po prostu była katorga je tutaj wnieść na górę. Jestem po prostu ciekaw, ile to waży. Bo patrząc na te pojedyncze fotele, najcięższy jest ten środkowy, który normalnie w aucie jest środkowy, u mnie tutaj jest na końcu, no bo on ma jeszcze cały system odpasów. No i ta kanapa, no to jest po prostu coś nieziemskiego. No nie dziwne, że ten samochód później pali dychę na 100 km, jak to tyle waży. No dobra, jest waga, wchodzę ja sam. 75,1. To zacznijmy od najlżejszej rzeczy, czyli wezmę sobie ten fotel w rękę. 95 kg. Dobra. Teraz pójdę po ten najcięższy. A, pójdę z wagą, nie będę przecież tego dźwigać niepotrzebnie. Dobra. Jest waga. Nie wiem, czy dam radę jedną ręką. O kurczę, no dobra, trzymam. Wchodzimy. No 103 można powiedzieć, bo nie uspokoi się chyba 103. Dobra. A teraz kanapa. Zaraz wymyślę, jak to nagrać. No a co się tyczy tej kanapy, to niestety musicie mi zaufać. Po prostu ja ją wezmę w ręce, no muszę mieć obie i po prostu stanę na wadze i wam powiem, jaki jest wynik. No inaczej tego nie widzę, nie? Stanąłem na wadze, podnoszę to. O, jasny gwint. Dobra, mam cię. 124. Przeskakuję chwilami na 125, ale myślę, że bardziej rzetelnie będzie to 124 powiedzieć. O, 124. Ja cały czas przeskakuję. Między 124 a 125. O, siłownię chodzić nie trzeba. Dobrze. I teraz spójrzmy jeszcze raz, ile waga pokazuje mojej własnej masy ciała.
O, teraz już pokazuje 76,3, czyli już moja masa mięśniowa się wzmocniła i po prostu o kilogram więcej ważę. <laughs> Dobra, czyli trzeba o tym myśleć na przyszłość. Właśnie jak się jeździ samochodem bez pełnego, powiedzmy, obciążenia pasażerami, to może warto to wyjąć, jeśli ma się gdzieś, gdzie to schować łatwo, bez przeciążania się, żeby po prostu tych kilogramów niepotrzebnie nie wozić, nie? O ile dobrze liczę, to pokonałem już Citroenem C8 5000 km i dwie rzeczy mnie zaskoczyły. Jedna rzecz, już po tym dystansie, nie? Bo tam moje pierwsze wrażenie już opowiadałem. To jedna rzecz to jest spalanie. Wiecie, wcześniej jeździłem Matizem, na co dzień jeżdżę autobusami przegubowymi, piętrowymi. Ja wiem, że pojazdy potrafią dużo spalać, ale jednak przeskok jest dość spory, nie? Jak się przejedzie z Matiza. No i no, nie wiedziałem, że to aż tyle jest. To jest jedna rzecz, a druga rzecz to waga tych foteli, kanapy. To mnie przeraziło. I nawet jakby no, nie chodzi o sam fakt, że one są ciężkie, tylko chodzi o praktyczność, że wyjęcie tego, jak ja mieszkam w bloku, ja to musiałem wnieść teraz na drugie piętro. Włożenie, no to to jest masa szarpania się, nie? Ja myślałem, że to przyjdzie dużo, dużo łatwiej, a dwa, no właśnie to spalanie, nie? Że sobie uświadamiam, że jak ja tu jeździłem z kompletem foteli, no to ja to wszystko na darmo woziłem w tym Citroenie, nie? Po prostu na darmo kilogramy. A ja nie mam gdzie ich składować na dole przy aucie, nie mam garażu, szopy, bo mieszkam w kamienicy, tylko po prostu muszę to mieć albo w samochodzie, albo tu na piętrze, co się wiąże z bardzo dużym wysiłkiem, nie? Więc po prostu kwestia przemyślenia, jeśli ktoś może te bagaże sobie gdzieś tam blisko zrzucać do garażu, no to a nie jeździ często w pełnym obsadzeniu, no to ja bym tylko wkładał te fotele doraźnie, nie? Chociaż wtedy człowiek dźwiga, jak ma ktoś problemy z kręgosłupem, no to też kiepski pomysł, nie? Więc <laughs> do indywidualnego rozstrzygnięcia. No ale naprawdę przed zakupem auta pytałem się tu na grupie właśnie właścicieli takich aut, co myślą o tym moim pomyśle i powiedzieli, że to jest uciążliwe. A mi się nie chciało wierzyć, że to jest aż tak bardzo uciążliwe. Bo w seminarium jeździliśmy Citroenem, przepraszam, Mercedesem Vito i tam osobno jakby był taki stelaż do foteli wkładany, a później same fotele. Jakoś to było w stanie, byłem w stanie to przeżyć. No ale tutaj tą kanapę targać na drugie piętro, zrobiłem to sam, ale no wiecie, schodek po schodku, powolutku obracałem nią, tak, żeby tylko po prostu ją tutaj wnieść, nie? Ale na przyszłość postaram sobie wziąć kogoś do pomocy, bo to naprawdę było dla mnie bardzo ciężkie. Nie? Pozdrawiam. Tschüss.